Witamy bardzo serdecznie w studiu Akademii Młodzieżowej. Dzisiaj w naszym cyklu mamy przyjemność przedstawić kolejnego bohatera września. Przybliżymy postać podpułkownika Tadeusza Semika. W tym odcinku w naszym studiu już po raz kolejny gościmy panią Hannę Kowalską, pracownika Instytutu Pamięci Narodowej.
Dzień dobry.
Pani Hanno, nasze zainteresowanie koncentruje się wokół Tadeusza Semika. Co warto o nim wiedzieć?
Nasz bohater Tadeusz Semik urodził się w 1899 roku w Suchej Beskidzkiej. Już od lat młodości interesował się walką. Po maturze w 1918 roku wstąpił w szeregi Wojska Polskiego. Tam służył w wojnie polsko-bolszewickiej w 12 Pułku Piechoty. Następnie uczęszczał do szkoły podchorążych piechoty. Stamtąd został skierowany do polskich legionów. Służył tam w latach 1921-1927, najpierw jako dowódca plutonu, później jako dowódca kompanii. Po wybuchu wojny stał na czele 151. Kompanii Fortecznej. Jej zadaniem była obrona Doliny Soły w rejonie Węgierskiej Górki. Kosztowało go to dużo odwagi oraz dobrych umiejętności strzeleckich. Miał za zadanie dowodzić kompanią 70 żołnierzy. Stawiali zaciekły opór wrogowi, ale po 3 dniach wielkiej walki została ich kompania odcięta od łączności, odcięta od pomocy, przez co właśnie wróg zyskał przewagę nad kompanią. Ranni żołnierze oraz ich dowódca zostali wzięci w niewolę. Zostali uwolnieni dopiero w 1945 roku przez Armię Radziecką i wrócili w tym czasie z powrotem do Polski. Tadeusz Semik został również odznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi oraz Orderem Virtuti Militari V stopnia. Żył do 1978 roku, zmarł i został pochowany w Suchej Beskidzkiej, swojej rodzinnej miejscowości, a na dowód właśnie jego osoby i zasług dla jego osoby, jedna z ulic tego miasta też jest nazwana właśnie jego imieniem.
Podpułkownik Tadeusz Semik pokazuje nam, jak ważną wartością jest wolny kraj oraz ile dla niego możemy poświęcić. To kolejny wrześniowy bohater. Dziękujemy, że zechciała nam Pani przedstawić jego osobę. A przed nami pytanie konkursowe. W którym roku podpułkownik Tadeusz Semik został skierowany do pierwszej Brygady Górskiej?